Mariusz Gzyr, witam Państwa. Dziś wraz z nami pani Beata Chanowska-Dymlang, koordynatorka projektu Deklaracja Praw Podatnika. Kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Beato, dokument, który ujrzał światło dzienne w maju, Deklaracja Praw Podatnika, wreszcie doczekał się kolejnych kroków, czyli teraz, skoro jest deklaracja, to jak rozumiem, że podatnicy, którzy z tym dokumentem się zapoznali, będą mogli wreszcie złożyć swój podpis celem poparcia. Z konstytucyjnej zasady demokratycznego państwa prawnego wynika, że podatnikowi przysługują następujące prawa. I tu jest 10 takich zasadniczych praw, prawie jak 10 przykazań.
Katalog 10 praw, tak. Miejmy nadzieję, że zostaną tak dobrze przyjęte jak te mojżeszowe.
Właśnie, jeżeli one zostaną przyjęte, jeżeli podatnicy będą się podpisywać, wypełniać deklarację, to co stanie się dalej? Czy to ma być jakaś obywatelska inicjatywa, która ma doprowadzić do tego, że to, co zostało w deklaracji zawarte, zostanie również zawarte w prawie?
Więc właśnie bardzo dobrze pan zauważył, że w tej chwili to jest projekt obywatelski. To jest inicjatywa różnych środowisk, zarówno środowiska nauki, które reprezentują wybitni profesorowie prawa podatkowego w Polsce, środowiska sędziowskiego, mamy przedstawicieli między innymi z NSA, przede wszystkim doradców podatkowych, którzy bardzo aktywnie uczestniczą w tym projekcie, no i licznych praktyków.
Mhm.
Więc to jest inicjatywa jakby oddolna, wychodząca z potrzeby społeczeństwa, która wskazuje na to, że nasz system podatkowy, a w zasadzie prawa, które przysługują podatnikom, że w tym systemie są ogromne luki. Ten system ma bardzo poważne wady, polegające na tym, że ani z przepisów prawa, ani też z takiej świadomości poszczególnych obywateli nie wynikają te wszystkie prawa, które my tak naprawdę mamy.
Mhm.
Stąd też deklaracja, pomysł na deklarację to tak naprawdę zebranie wszystkich praw, które wynikają z konstytucji, z innych poszczególnych ustaw w jednym miejscu, po to, aby były one bardziej wyraźne i lepsze do odczytania przez społeczeństwo.
Mhm. No właśnie, lepsze do odczytania. Punkt pierwszy brzmi po prostu, że podatnik ma prawo do dobrego prawa podatkowego. No, to jest bardzo szerokie pojęcie, bo co kto uważa za dobre.
Dlatego...
Nie boją się Państwo tego, że jeżeli zaczniemy dłubać przy tym prawie, to wszystko się tylko skomplikuje i zagmatwa. Mamy doskonały przykład ustawa VAT-owska, prawda, którą ktoś kiedyś powinien wyrzucić do kosza i napisać następną od samego początku.
Zgadza się.
Wiemy, że kolejne dodawanie przepisów i nowelizowanie tego prawa zaciemnia tylko obraz i utrudnia właśnie życie podatnikom. Najprostszy przykład.
To znaczy, na pewno trzeba skończyć z pisaniem ustaw na kolanie.
Mhm.
I właśnie projekt deklaracji, bo to, o czym pan powiedział, sama deklaracja zawiera 10 tez, 10 podstawowych tez dla przeciętnego obywatela, dla każdego, żeby wiedział, czego dokładnie może się domagać.
Mhm.
Natomiast sama deklaracja składa się z kilku elementów. Po pierwsze, każdy jeden z tych punktów jest szczegółowo rozwinięty i pokazany, w jaki sposób te punkty można realizować, czyli co trzeba zrobić, ażeby takie dobre prawo podatkowe w Polsce było.
Mhm.
Co więcej, oprócz tych rozwinięć, w tej chwili pracujemy nad opracowaniem pierwszego protokołu, który szczegółowo będzie wskazywał zmiany jakich ustaw czy powołanie jakich instytucji jest absolutnie konieczne do tego, żebyśmy wreszcie mieli system prawa podatkowego na miarę XXI wieku, żebyśmy nie tkwili w tym średniowieczu, w którym wciąż jesteśmy.
Mhm. Mhm. No właśnie, jak nie tkwić wobec tego w średniowieczu, bo ja zauważyłem, że niezależnie od ustroju w naszym kraju obywatela traktuje się jak potencjalnego bandytę. W związku z tym zakłada się, że on, składając deklarację, na pewno kręcił i oszukiwał po to, żeby zapłacić jak najmniej. Nie przyjmuje się za dobrą monetę tego, co urzędnik skarbowy dostaje, prawda? Czyli nie jesteśmy, dopóki nie zawinimy, nie jesteśmy traktowani jak ludzie niewinni i porządni obywatele, z których Urząd Skarbowy powinien się cieszyć, że łaskawie przynieśli swoje ciężko zarobione tysiące złotych do budżetu państwa, które gdzieś potem jak kanałem spłyną, a my tego nawet nie zauważymy. Jak to zmienić? To jest kwestia filozofii, pani Beato.
Właśnie dlatego konieczna jest taka praca pozytywistyczna, taka praca u podstaw. Po pierwsze, rozbudzamy nie tylko świadomość urzędników, bo w akcję już jest zaangażowane Ministerstwo Finansów.
Mhm.
Pan minister Grabowski był 8 maja, w momencie kiedy ogłaszaliśmy deklarację praw podatnika, patrzył na nią bardzo przychylnym okiem, stąd też my w tej chwili będziemy sobie rościć pretensje do tego, żeby pan minister zechciał ponownie na nią spojrzeć.
Mhm. Mhm.
Jeżeli to poparcie społeczne będzie tak duże, właśnie, jeżeli będzie tak duże, jak oczekujemy, jeżeli rzeczywiście społeczeństwo pokaże, że chce te prawa, które im przysługują, że chce rzeczywiście z nich korzystać, to sądzimy, że mając za sobą taki atut, czyli dosyć duże poparcie społeczne, będziemy w stanie móc usiąść do poważnych rozmów i może zrobić z tego coś więcej niż tylko katalog, który w tej chwili tak naprawdę nie obowiązuje nas w takim stopniu, w jakim byśmy chcieli.
Teraz drugim okiem. Mhm. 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 No to będzie jak na filmie Andrzeja Wajdy słynnym, że to tylko papier i nic więcej, bo jest kryzys, pani Beato, i minister Rostowski urzędnikom skarbowym wydał jasne wytyczne: ścigać, wysysać, wyciskać, odbierać.
Tylko że właśnie, jeżeli Jeżeli ministerstwo zechce zaakceptować ten projekt, to będzie w stanie ściągać podatki szybciej, skuteczniej i lepiej niż to robi w tej chwili.
Każdą Gotówkę.
Bo trzeba skończyć z tym założeniem, o którym pan mówi, że każdy podatnik, który przychodzi, to jest oszust. Niezależnie od tego, co on robi, to jest osoba, która na pewno kombinuje, w związku z tym trzeba coś z nią zrobić. Tak nie jest. W tej chwili mamy sporą, bardzo dużą grupę podatników, którzy są rzetelnymi podatnikami. Płacą podatki w terminach, robią wszystko tak, jak powinni i my oczekujemy, i ta deklaracja to zakłada, że tacy podatnicy, którzy nigdy w przeszłości nie mieli żadnych zatargów z organem podatkowym, zawsze w terminie, zgodnie z prawem płacili swoje należności, że tacy podatnicy powinni być traktowani w sposób inny, uprzywilejowany.
No, ja myślę, że powinni być nawet na rękach noszeni, szczególnie ci, którzy żywą gotówkę tam dostarczają w maju każdego roku, prawda, po złożeniu deklaracji. Ale tak się niestety nie dzieje. Państwo mogą oczywiście poczuć się obywatelami we własnym kraju i pomóc podpisać taką deklarację. Można ją podpisać w wersji papierowej, tak jak się zbiera podpisy pod projektem ustawy obywatelskiej, ale można to też zrobić w internecie. Trzeba wejść na stronę Deklaracja Praw Podatnika i można poprzeć online, wypełniając kilka kluczowych rubryk ze swoimi danymi. Myślę, że jak mało która deklaracja, poparcie tej właśnie ma olbrzymi sens, ponieważ dotyczy nas wszystkich, wszystkich dorosłych obywateli będących podatnikami, czyli osiągających dochody.
Właśnie pokażmy ministerstwu, że jesteśmy gotowi do tego, żeby nie tylko mieć swoje obowiązki, ale też w odpowiedni sposób korzystać z praw, które nam przysługują.
Dobrze powiedziane? Mhm. Mhm.
Bądźmy właśnie takimi rzetelnymi podatnikami, sami wymagajmy od siebie i wtedy będziemy mogli wymagać od ministerstwa. Ja myślę, że wspólny interes, jakim jest no tak naprawdę i my, i organy podatkowe powinniśmy dążyć do tego samego.
Mhm. Mhm.
Powinniśmy dążyć do prawdy obiektywnej, czyli podatnik do tego, żeby móc zapłacić ten podatek w najniższej możliwej wysokości, która mu przysługuje, zgodnie z przepisami prawa.
Mhm.
Natomiast organ, żeby ten podatek rzeczywiście wpłynął. To jest ten sam interes, natomiast jest postrzegany troszkę inaczej, bo urzędnicy chcieliby, żeby ten podatek był w możliwie najwyższej wysokości, a podatnicy najchętniej by go w ogóle nie chcieli płacić.
Mhm.
Więc ja myślę, że musimy wspólnie dojść do tego konsensusu, a ta deklaracja pokazuje, w jaki sposób jedna i druga strona jest w stanie odpowiednio łączyć swoje prawa i obowiązki.
Mhm. Trudno być patriotą w takim kraju, a w dzisiejszych czasach, proszę Państwa, właśnie na tym polega patriotyzm, na płaceniu podatków, ale to musi działać w dwie strony. My podatki państwu, państwo nam w postaci powracających podatków pod tytułem karetka pogotowia, policjant, edukacja, etc., etc. Niestety tu gdzieś jest piach w tych trybach, aby poprzez taką deklarację został on usunięty.
Pani Beata Chanowska-Dymlang, koordynatorka projektu Deklaracja Praw Podatnika, była Państwa i naszym gościem. Uprzejmie dziękuję.
Bardzo dziękuję.